Na program zaprosił jego sponsor, producent leku z magnezem i potasem Aspargin.
Sponsorem programu był Drosed, producent nuggetsów, skrzydełek i polędwiczek w panierce.
Sponsorem programu był Bank PKO SA, dystrybutor ubezpieczeń komunikacyjnych.
Niedziela w TVN24. O 5:55 poranek. O 7:15 kadr na kino. O 10:45 kawa na ławę. O 11:55 loża prasowa. Sztuczna inteligencja wkroczyła do świata sztuki.
Te narzędzia namieszały w wielu branżach.
Daje niezwykłe możliwości
Zadanie, które zajmowało 10 godzin, teraz wykonam w 10 minut.
i niesie zagrożenia.
Moje doświadczenie i osiągnięcia zostały mi odebrane.
Kto jest właścicielem dzieł tworzonych przez AI?
Z dnia na dzień możemy się stać promptem, tracąc prawa do wypracowanego stylu.
Ewa Ewart poleca. Dokument. Kopiuj, wklej, ukradnij. Jutro o 12:50 w TVN24. Twoim prawem jest wiedzieć.
Jest żubr, to i mordka się cieszy. Sprawdź, jak żubr wspiera zagrożone gatunki.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią co-bonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje 16 oznak starzenia się skóry. Farmaceuci przetestowali Vichy Collagen Specialist.
To giga ważne, żeby się śmiać. Internet bez limitu w plusie na kartę. Wybierz i ty.
Czym jest piękno? To coś więcej niż kształt i symetria. To moment, który zapiera dech. Technologia zsynchronizowana z rytmem Twojego serca. Odważny, przemyślany design, który budzi emocje. I światło, które odkrywa, jak wiele pięknych chwil jest jeszcze przed Tobą.
Bądź mną, poznajesz dziewczynę. 10 na 10, ale okazuje się, że jej rodzina to wielbiciele orzechów K-Classic. Pies jak słyszy K-Classic, myśli, że spacer do Kauflandu. O co ta afera? Że niby kup, chrup, poczuj jakość? Mówię ok, spróbuję. Wow, co za jakość. Jakby rosły na K-Classicowych drzewach i zbierały je wiewiórki. A cena? Tanioszka. Kupisz sobie cały wózek i się żyje.
Super Chruper, orzechy i bakalie K-Classic wyłącznie w Kauflandzie. Teraz między innymi żurawina K-Classic 5,49 z Kaufland Card. Kup, chrup, poczuj jakość. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
W świecie, w którym jeden rycerz.
Zaraz, zaraz. Jaki jeden? Przecież ze szwagrem jestem i sąsiadem.
W świecie, w którym trzech sprawdzonych w walce.
Przepraszam, drobna korekta. Sprawdzonych w warce.
Coś bardzo poważni ci narratorzy ostatnio.
Wśród swoich jesteś, chłopie. Zluzuj zbroję.
Warka. Zrzuć zbroję.
Jeden ruch przynosi efekt i jeden ruch może rozpocząć sprzątanie bez wysiłku. Vileda Turbo obraca się i wyciska. Z każdym ruchem mop staje się bardziej suchy, co zapewnia doskonałe czyszczenie. Mop obrotowy Turbo. Vileda.
Czy wiesz, że po 45 roku życia spada gęstość kości, co może prowadzić do osteoporozy?
Ale to nie wyrok.
Bonevum to lek z wapniem i witaminą D dla mocniejszych kości.
Biorę Bonevum, bo chcę być długo sprawna. Bonevum, bo chcę być bezpieczna. Bonevum, bo dbam o przyszłość.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzieciaki znowu mają fajne nagrody.
A dla nas co?
Jeśli pluszaki to nie twoja bajka, to zbieraj naklejki w aplikacji i wymieniaj je na coś zupełnie nowego, coś wyjątkowego. Daj się porwać Biedromanii. Wymieniaj wirtualne naklejki na kody rabatowe na nagrody w sklepie internetowym Biedronka Home. Tak, w tym roku jeszcze więcej nagród. Biedromania i gang Biedroniaków czekają w Biedronce.
There is a goddess in all of us, strong as a lioness. Embrace the power within. Burberry Goddess, the new parfum.
Kubuś Baby wszystko ma. Składniki dokładnie przebadane. Pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka. Bo to marka numer 1 w Polsce. Kubuś Baby. To co najlepsze dla maluchów.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, rowery elektryczne, komputery gamingowe, termoroboty, ekspresy w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
Chill, relaks, sauny dookoła, wkręć się w Santiago, kojąco jest non stop.
Jak gorąco. Wszyscy grzeją do Santiago.
A teraz melatonina Lekam w dużym opakowaniu.
Oszczędzasz nawet do 40%. Melatonina Lekam. Do wyspanych świat należy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
W PKO Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Możesz uczyć się oszczędzać, a tu sprawdzisz stan konta.
No kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki.
Załóż dziecku konto z aplikacją PKO Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi. PKO, twój bank polski.
Super, super, super weekend w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę papryka czerwona tylko 4,99 za kilogram, a schab wieprzowy bez kości w opakowaniu jedynie 9,99 za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec. Chce się ży.
V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love.
W niedzielę na północy i na południu początek dnia pochmurny, potem przejaśnienia i rozpogodzenia, ale zanim to nastąpi, jeszcze może popadać deszcz. Temperatura ma wynieść od 21 stopni w Suwałkach do 26 stopni na ziemi lubuskiej oraz na Dolnym Śląsku. W centrum 24-25 stopni. Ciśnienie nieznacznie się będzie wahać. W południe w Warszawie 999 hektopaskali. Poniedziałek z temperaturą od 23 do 28 stopni, we wtorek od 21 do 30. Na zachodzie kraju front atmosferyczny, który dotrze także do dzielnic centralnych. Będą więc nie tylko deszcze, ale także burze. Kolejne dni to temperatura do 22-25 stopni, to na środę, a w czwartek od 23 do 27 stopni. Środa burzowa.
Za nami tydzień pełen politycznych wydarzeń. W TVN24 przypomnimy kluczowe momenty i ważne decyzje.
Zawetowane.
O tym, co już za nami, a czego możemy spodziewać się w kolejnych dniach. Agata Adamek, Piotr Kraśko i Radomir Wit. W programie W kuluarach jutro o 20:00 w TVN24. Twoim prawem jest wiedzieć. Sprawy, które miały nie wyjść na jaw.
Ja was zaskarżę.
Tematy, które próbowano przemilczeć.
Nie boi się pan, że pan w końcu za swoje harce polityczne może dostać jakiś zarzut?
Rzucamy nowe światło na wydarzenia.
Wybory się skończyły, uciszyło się wszystko.
Czarno na białym wraca po wakacyjnej przerwie.
Żeby mieć pokój, trzeba się szykować na wojnę.
W poniedziałek o 20:30 w TVN24 i TVN24+. Twoim prawem jest wiedzieć.
V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love.
Hi, Geely.
Hi, Geely. Brak energii to chaos. Dlatego w ZPUE tworzymy magazyny energii, by dać firmom niezależność, ciągłość i spokój działania. Od blisko 40 lat rozwijamy się razem z tymi, którzy nam zaufali. Oferujemy rozwiązania dopasowane do Waszych potrzeb z autorskim oprogramowaniem. Dla biznesów, które napędza energia. Bo technologia ma znaczenie tylko wtedy, gdy służy ludziom. ZPUE. Z energią w przyszłość.
W Carrefourze wiemy, że piórnik może być dziełem sztuki, a worek piłką. Więc kubki termiczne, butelki filtrujące i pojemniki na żywność w promocji drugi 50% taniej z apką, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Szkoła nowy sezon w najlepszej cenie.
Czym jest piękno? To coś więcej niż kształt i symetria. To moment, który zapiera dech. Technologia zsynchronizowana z rytmem Twojego serca. Odważny, przemyślany design, który budzi emocje. I światło, które odkrywa, jak wiele pięknych chwil jest jeszcze przed Tobą.
Tani weekend w Biedronce zbliża się, a promocji co niemiara już czekacie.
Do niedzieli piwa w butelkach zwrotnych 500 ml, żywiec lub warka jasne pełne 5 plus 5 gratis. Biedronka.
Auto musi być wielkie, jak mamucia skocznia.
Dla mnie musi mieć moc!
Jeden ślad.
Dwa ślady.
Bo wszyscy kierowcy mogą być na ty.
Jak ja i ty.
Top Model. Nowy sezon od środy o 21:35 w TVN.
Strzała, panowie!
Strzała, sąsiad!
Widzę, że dobrze trafiłem.
Bez pudła.
Warka. Zrzuć zbroję.
Gotowi na więcej? Gotowi na głośniej? Gotowi na coś wielkiego? Bo już 1 września w Lidlu startuje kolejna edycja Szkół Pełnych Talentów, czyli jeszcze więcej talenciaków i sprzętu dla szkół. Do tej pory w akcji wzięło udział ponad 10 tysięcy szkół, a talenciaki wymieniliśmy na sprzęt o wartości ponad 50 milionów złotych. Już 1 września talenciaki wracają do Lidla. Dołącz do nas i wspieraj szkoły pełne talentów.
Oto kto pójdzie do Biedronki? 3, 4. Okej.
Gramy. 3, 4. Biedronka jest za rogiem. To co? Gramy?
Raz, dwa, trzy.
Biedronka!
Kończą się napoje? Na szczęście szeroki wybór napojów masz w Biedronce. Na przykład od czwartku do niedzieli. Naturalna woda mineralna Muszynianka 1,5 litra, jedynie złoty 99 za butelkę przy zakupie 12 butelek. Moje pragnienie, moje napoje, moja Biedronka.
Bądź mną, poznajesz dziewczynę. 10 na 10, ale okazuje się, że jej rodzina to wielbiciele orzechów K-Classic. Pies jak słyszy K-Classic, myśli, że spacer do Kauflandu. O co ta afera? Że niby kup, chrup, poczuj jakość? Mówię ok, spróbuję. Wow, co za jakość! Jakby rosły na K-Classicowych drzewach i zbierały je wiewiórki. A cena? Tanioszka. Kupisz sobie cały wózek i się żyje.
Super Chruper. Orzechy i bakalie K-Classic wyłącznie w Kauflandzie. Teraz między innymi żurawina K-Classic 5,49 z Kaufland Card. Kup, chrup, poczuj jakość. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o 16:50 w TVN.
To najtańsza niedziela w Biedronce i okazje jeszcze bardziej gorące.
Tylko w tę niedzielę polska słodka papryka czerwona na wagę 4,99 za kilogram oraz łopatka wieprzowa bez kości Kraina Mięs 7,99 za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. Do tego wszystkie lody na patyku, w rożku, kubeczku, tubki i sandwicze do 270 ml 1 plus 1 gratis. A papier toaletowy rumiankowy Regina 16 rolek, drugi produkt za złotówkę. Najtańsza niedziela to dobry powód, by iść do Biedronki.
W PKO Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Możesz uczyć się oszczędzać, a tu sprawdzisz stan konta.
No kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki. Załóż dziecku konto z aplikacją PKO Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi. PKO, Twój bank polski.
Fantastyczny hotel.
I tylko 820 zł za noc na mojej ulubionej stronie. Co?
Nie sprawdzasz cen na Trivago?
Znalazłem go za 480 zł. Musisz sprawdzić Trivago.
Serio? Udowodnij.
Na Trivago możesz porównać ceny hoteli z różnych stron.
Nawet z twojej ulubionej.
Ten sam hotel, dużo lepsza okazja.
Nie sprawdził cen na Trivago.
Nie sprawdziłem cen na Trivago.
Sprawdź Trivago. Możesz zaoszczędzić nawet do 40%. Hotel? Trivago.
Super, super! Super weekend w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę masło ekstra łaciate 5,49 z Kaufland Card. A wszystkie wędliny w plastrach z lady od 30% taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec.